Zaczyna się. <laughs> Zaczyna się ta droga, mnie zawsze zaskakuje, zawsze normalnie coś tutaj jednak jeszcze wchodzi, a nie. Ja w drodze na takie poletko, które zawsze od czasu do czasu lubię odwiedzić. Nie wiem, czy coś wyjdzie, jestem czasami już, że tak powiem, no może czasami nic nie wyjść, tak, ale no idę się przejść, tak. Ważny jest wypad, pochodzić trochę, wbić tą łopatę, to jest ważne. No i cóż, wszystkich nowych oczywiście zapraszam do subskrypcji, do zostawiania paluchów. I co, będziemy się widzieć. Mam nadzieję, że za jakiś czas, także do usłyszenia. Jest pierwszy fajny fan, pokażę Wam zaraz. Proszę bardzo, zobaczcie. Proszę. Jeśli się nie mylę, to jest to oczywiście kawałek, już zdechły kawałek scyzoryka. Tak jak najbardziej. Także widzicie, <clears throat> nie ma miejsc, które można było przejść. Zobaczcie, to jest pierwszy fan w nowym roku. No scyzoryk, no zobaczymy, co dalej będzie. Także dobra, lecimy sobie dalej pomału. Fajnie, jakoś się zaczyna już. A nie wiem, zobaczymy, naprawdę zobaczymy, czy to jest to, co myślę. Wyskoczyło coś. Sorry za wiatr, oczywiście zobaczymy razem, podejmiemy. Tutaj za tą skałeczką, góreczką, zobaczcie tutaj. Leży sobie. Nie wiem, co to jest. Ale to chyba... Nie, przedobrzyłem chyba, co? Przedobrzyłem, bo myślałem, że to będzie coś innego. Kurde, myślałem, że to będzie naprawdę jakiś fajny srebrny sygnet, a tu jest jakiś kapiszon z napisem R. Kurde. Ach, a już się zaczynało naprawdę bardzo fajnie robić, nie? No dobra, fajny sygnał był. Dobra, lecimy dalej. Nie wiem, co to jest, ale nieważne. Mam wrażenie, że to są obecne wszystkie zwierzęta, jakie mogą być. Zobaczcie na to, czy to lis rył, czy to co innego było. Bo ślady dzików też są. Nie wiem, może być, że to był jakiś naprawdę dzikus. Dzikus pospolitus albo lisus sprytniasus. Także wiecie, jak to jest, nie? Ale chyba nie, to są raczej psa. Psy tu się tym interesują na pewno. Dużo ludzi chodzi z psem. Interesują się tym tematem i widzicie. Tak to zaraz jest, tak to zaraz bywa. Także kurna zwierzyna jest tutaj bardzo obecna. Co tutaj to leży? Ja nic ciekawego.
Nic ciekawego, myślałem, że to jakiś bobek. Ale jest zwierzyna tutaj bardzo aktywna. Pokażę wam jeszcze później dzika. Jak dziki dają czacze. Tutaj następny dołeczek. Zaczęli podkop robić. Także widzicie, co się dzieje. Dobra. Taki przerywnik. Dobra. Kolejny dołeczek. Tym razem to już chyba lepiej wygląda. No nie wiem, chociaż mogę wam powiedzieć, coś wyleciało okrągłego. Czyli mamy jakąś pierwszą krągłość. No, tylko że ta krągłość jest tak zajechana, że naprawdę nie wiem, co to będzie. Bo to może być wszystko, prawda? Sorry za ostrość, ale to może być wszystko. Ale nie wiem, musimy troszeczkę poczyścić, pogrzebać. I może coś fajnego by się tutaj pokazało, nie? Także nigdy nie wiadomo. To zejdzie na pewno. Ale jest jakaś pierwsza krągłość, no i super. Nawet gruba, ale to może być też spowodowane tym, że się trochę obrosła. Ja mam podejrzenie, że to jest jeden fenol. Takie mam podejrzenie, że to jest jeden fenol, po prostu bardzo zajechany zębem czasu. No, także tak to wygląda. Dobra. Sorry, że pociągam nos, ale tak to wygląda. <laughs> Dobra, do następnego, także coś się jeszcze zaczyna dziać. Super. No i fajnie, to mi się podoba, bardzo mi się to podoba. Zobaczcie to sobie. Coś, fajny kolor ma coś. Nie wiem, co to jest, oczywiście. A naprawdę fajnie brzmiało. Oj, wyleciało mi. Ale fajny był sygnał. Ale to jest tylko blaszka. Ale naprawdę wspaniały sygnał był. Blaszka miedziana. Ale sygnał był, kurna, no niesamowity, nie? O, zobaczcie, tutaj odciśnięte. Farba została, ale pięknie to brzmiało, kurde. No widzicie, takie fanty potrafią też zaskoczyć, nie? Stały sygnał, tym bardziej mocny sygnał. No myślałem, że to jakaś monetka fajna, no ale widzicie. No dobra. Także cóż, do następnego. Słuchajcie, kolejny sygnał. A zobaczcie, to jest tutaj. To jest chyba coś bardzo, bardzo małego. Ale chyba było miedziane, albo jest miedziane. Bardzo fajnie biło. Zaraz zobaczymy, co to jest. Będzie coś małego naprawdę. Chyba taka nabijka znowu na... Dokładnie. Dokładnie. Znowu coś takiego. Warunki się zmieniły lekko. Wiaterek oczywiście.
No, dokładnie, to jest taka nabijka z ładunkiem prochowym. Dokładnie. Dobra. Lecimy dalej. Chyba że to jest kawałek małej łuski, ale chyba nie. Dobra. Lecimy dalej do następnego. Dobra, słuchajcie, kolejny sygnał. A ja nie wiem, czy dam radę go wyciągnąć, ale może. O, chyba go wyciągnąłem. Taki fajny, bo bił na monetę. Ale oczywiście mogę się mylić i chyba się mylę. Bo to coś fajnego, ja to doczyszczę. To może być coś bardzo ciekawego. Albo i zwykły złom. Dobra, to za chwilę. Dobra, słuchajcie, wcale tego nie trę. Już to widzę, to jest kawałek jakiegoś aluminium. A tak pięknie biło. No ale niestety tak jest zawsze, nie? Jak coś fajnie bije, to 50 na 50, że to jest śmieć. Także dobra. Lecę dalej do następnego. Dobra, słuchajcie, kolejny sygnał. Ja podejrzewam, że nie jest nic to fajnego, ale zawsze mogę się mylić, nie? Zawsze można się mylić. Kolejny śmieciuch. Kolejny śmieciuch, ale tym razem to jest ołów chyba. Albo jakiś inny miękki metal. Dobra, czekajcie, co tutaj przebija. Nie, kawałek ołowiu. Dobra. Lecę dalej. I tak jak mówię, aura poszukiwań <laughs> lubi być dziwna i czasami zaskakująca. Trochę zaczyna wiać, dlatego jestem taki opatulony, że tak powiem. Ale zobaczcie, spójrzcie, wyskoczyło coś fajnego. Bardzo małego, ale bardzo fajnego. Zobaczcie tutaj, proszę bardzo. I piękny guzior, malutki, piękny guziczek. No. Także, no, powiem wam szczerze, robię ten pas 4 lata. I zobaczcie, cały czas coś jeszcze wchodzi, cały czas coś się dzieje. No ja go oczywiście zabieram. Jeszcze ma nawet uszko, proszę bardzo. Także ja go zabieram i co? Lecę dalej. Mam jeszcze gdzieś z godzinkę, zanim zacznie się ciemno robić, także no, do usłyszenia. Wam powiem, teraz odstawiłem wykrywacz. Ja lubię takie sytuacje, lubię takie znajdki na oko. I to właśnie taka jest. Zobaczymy, co to jest. Jestem sam bardzo ciekaw. Zobaczcie. Ale to jest tylko kawałek, nie? Tak. Jak najbardziej, tylko i wyłącznie kawałek. Ach, szkoda, szkoda, że nie więcej.
Jakiś kawałek porcelany, na pewno na 100%. Ta droga była prawdopodobnie utwardzana śmieciami, także te śmieci zawsze tu będą gdzieś wychodzić. No i oczywiście fajki. Jeszcze cały czas szukam tutaj kolejnych części od fajek glinianych. Lubi tutaj wpadać. Także co? Dobra. Na oczko też coś tam wpada. Dobra, lecimy dalej. Zaczyna się. <laughs> Zaczyna się ta droga, mnie zawsze zaskakuje. Zawsze normalnie coś tutaj jednak jeszcze wchodzi. Ja nie wiem, skąd to wychodzi, skąd to się bierze. Nie mam pojęcia, ale tak od czasu do czasu tu wpadam, bo to jest takie pole przy mojej drodze, przy moim domu, dlatego tutaj zawsze jakoś tak jeszcze wpadam. No i co? Mam jakąś krągłość. Drugą. Zobaczcie sami, proszę bardzo. Fajny sygnał, naprawdę mocny sygnał. Zobaczcie. Oj, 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 oj. O, proszę pana. Nie no. <laughs> Ja pierdzielę, ale już wiem, że to są na pewno jakieś trzy fenole. Ja pierdzielę, nie chcę tutaj za bardzo trzeć. Nawet cztery mogą być. Chyba cztery. Zobaczcie, cztery. Ja dopiero teraz to widzę. I to jest na pewno 1600 któryś rok. No piękna sprawa, kurde. Takiej jeszcze tutaj nie trafiłem, ale super. Nie no, dzień zrobiony. Czy to nie jest srebro? No chyba nie. Ale wam powiem strzał. Ej, no ja jestem szczęśliwy. Dokładnie. No super, naprawdę super. Nie będę tutaj za dużo tarł. A no jest kurna miedziak niesamowity. Trochę później przeszczotkuję, albo za chwilę to zrobię. Przeszczotkuję, pokażę wam, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, zobaczcie, tak? Nie wiem, co to za moneta. Podejrzewam, tutaj jest rok 1700, czyli pomyliłem się o 100 lat, ale nieważne. To i tak jest bardzo fajna moneta. Może ona jeszcze odda coś z siebie więcej, ale nieważne, ja mam dzień zrobiony, jest fajnie. Takie monety mnie najbardziej cieszą. No i cóż, lecę dalej. Teraz tym bardziej nabrałem ochoty. Do za chwilę, mam nadzieję. Kolejny sygnał. Bardzo fajny sygnał był. Zobaczymy, co tym razem. Jest wyciągnięte. Na pewno jest wyciągnięte. Zobaczymy, co dalej będzie. Także już nie mogę doczekać. A, kurde. A już myślałem, że naprawdę coś fajnego będzie. A. No nic. <laughs> Dawno nie było, nie? Dobra, lecę dalej. <laughs> Ja wam powiem, ja się sam z siebie śmieję. Taki mały hotspot chyba trafiłem. <laughs> Nie wiem, zobaczymy. Naprawdę jestem sam ciekaw, co teraz będzie. Jest wyciągnięte. Zobaczymy, co to będzie.
Kawał wielki ołowiu. Fajnie biło. Naprawdę bardzo mocno biło. No i widzicie. Ale już to lepiej wygląda. Już coś się zaczyna tu dziać. Tak, to jest kawał ołowiu. Fajnie. Tutaj zawsze jakieś ołowiane kulki albo jakieś ołowie wychodzą, także coś tu się działo naprawdę. Bardzo fajnie. Dobra. Lecę dalej. No coś się dzieje. Tu kopałem ten kawałek ołowiu, powiem wam. Zobaczcie teraz to. Zobaczcie tutaj to. To jest kawałek naczynia znowu. Ja mam ostatnio na te naczynia jakiś taki ciągutkę do tego. Nie wiem. Chyba tutaj muszę trochę się poszperać. Bo zobaczcie, to jest naprawdę kawał naczynia. Dokładnie, zobaczcie, jest profilowane, wygięte. Zobaczcie, tak w ten sposób. Także co? Coś zaczyna się dziać. I to jest na oko znalezisko oczywiście. Coś tutaj jeszcze fajnego widziałem, ale nieważne. Jest super, naprawdę jest bardzo fajnie. Także lecę dalej. Grzebię się tutaj dalej. Słuchajcie, jeszcze nie odbiłem od tego dołka. Tu był kolejny sygnał obok był. Zobaczcie. Ale tym razem to jest śmieć. A, dobra. Już teraz sobie, Marcin, robisz jakieś ślepe nadzieje, że coś się tutaj stanie. Dobra, lecę dalej. Dobra, odeszłem już stamtąd. Nie musicie się przejmować. Miałem fajny sygnał i go wykopałem. I próbowałem go namierzyć i nie wiem, gdzie jest. Ale już go widzę. Tam się ukrył, zobaczcie. Tu pod tym się ukrył. To był na pewno on. To jest kolejny kawałek. O, proszę. Nie, myślałem, że to kawałek fibuli tarczowej jest. Tutaj u nas takie wychodzą w rejonie. Ale to nie jest żaden kawał fibuli. To jest po prostu kolejny odlew ołowiu, taki widać. Dokładnie. O, już mi uciekł. Dobra, gdzie jest teraz? No dobra, widzieliście mniej więcej, co to jest, ja go postaram się wyciągnąć. Dobra, lecę dalej. Dobra, słuchajcie, mam jeszcze gdzieś jakieś mniej więcej 15 minut, zanim zacznie się ściemniać. Nie będę tutaj dużo przeciągał teraz. Zobaczcie, mamy kolejny sygnał. Jest to tutaj. Oj, jaka ładna plomba. Ale taka fajna będzie, widzę. Widzicie, światło już jest troszeczkę kiepskie. Ale to jest piękna stara plomba.
Tak. To jest stara, piękna plomba. No ładna. Ja ją troszeczkę wyczyszczę, zaraz się włączę, zobaczymy, co tam pokaże. Dobra, słuchajcie, może i były napisy, ale niestety tak to wygląda. Nic tutaj nie ma, ale to jest stara plomba. No, super, bardzo się cieszę. Robi kolejny fajny przedmiot. Robi dzień. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze z 10 minutek i się zmywam. Dobra, słuchajcie, powiem wam. Uciekam, uciekam do domu. Pogoda się diametralnie zmieniła. Trzeba spadać. Nie wiem, czy to idzie, nie idzie. Chmura deszczowa jakaś. Robi się ciemno pomału. Nici będą z nagrywania, będzie to kiepska jakość. Także cóż, dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajkowanie, dziękuję za oglądalność. Oczywiście wszystkich nowych widzów zapraszam do oglądania i subskrypcji. I cóż, zostawcie ten dzwoneczek, zostawcie ten paluszek, tego kciuka. I cóż, dziękuję jeszcze raz bardzo. I co, trzymajcie się cieplutko, widzimy się następnym razem. Do usłyszenia, cześć.